Sprawdź wakacyjny obóz na Casedrop kropka E U. Weź udział w evencie i otwieraj niesamowite skrzynie eventowe. Pula nagród to aż pięćdziesiąt tysięcy złotych. Top trzy użytkowników, którzy zbiorą najwięcej waluty eventowej, otrzyma nagrody rzeczowe. Po raz pierwszy podczas wydarzenia odbędą się dwa specjalne giveawaye jednocześnie. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź najnowszy event.
Siema mordy, witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z Case Dropa. Co będziemy dzisiaj robić? Kontynuować poprzedni odcinek, czyli z trzech, trzech i pół tysiąca złotych będziemy walić pod kosy za dziesięć tysięcy. Mam nadzieję, że z tego się nie zrobi jakiś tasiemiec. Oj, mam nadzieję, że w końcu nam to wyjdzie i to mam nadzieję, że będzie w dzisiejszym odcineczku. Pierwsze co? Pierwsza linijeczka opisu, co wam daje? O tym wiecie doskonale. Oraz doładuj konto, czyli PayPal, PaySafeCard, karty Visa oraz jeszcze Summer Camping, który się lada moment kończy, więc serdecznie zachęcam do korzystania. I mordeczki, robimy sobie szybciutko skineczki, eleganckie, profitowe. Mm, za trzy tysiące musimy znaleźć takie droższe skrzyneczki, żebyśmy elegancko mogli, e, naparzać, żeby to nam też kasa schodziła, ale żeby również były fajne itemki profitowe. Mm, I od czego tu zaczynamy w kowerciku? No nie wiem, czy to będzie jakiś profit. sto siedemnaście. Jeszcze raz sobie walniemy za sto siedemdziesiąt pięć. Myślę, że pójdziemy na jakieś skrzyneczki twórców po pięćdziesiąt złotych. One szybciutko nam sianko zabiorą, ale również mogą też dużo dać. A oczywiście, że tak. No, tutaj dupa boli. Lecimy szybciutko do skrzyneczek twórców. I jesteśmy. Dobra, tom dwa dwa trzy. Zobaczymy, czy tom dwa dwa trzy nam tutaj coś przyniesie. Może koskę da, fajnie by było, ale byłby wtedy piękny wypad normalnie pod super upgrade'y. Czy tutaj jesteśmy stratni? O Jezu, sześćdziesiąt trzy złote z dwustu pięćdziesięciu. Oj, ja myślę, że to chyba będzie kolejny odcinek zrobienia normalnie kosy za dziesięć ka. Gdzie ta moja nowa kosa? No dobra, dwieście sześćdziesiąt cztery. Jeszcze raz rąbniemy sobie za dwieście pięćdziesiąt. I na Anonymous przejdziemy. Czyli na byłą skrzyneczkę, nie powiem którego pana. siedemset czterdzieści trzy złote. I to są te detale. I super. I tutaj zrobiliśmy elegancki proficik. Szybciutko skrzyneczka Anonymous. siedemset pięćdziesiąt złotych. To był super strzał. Dobra, tutaj przewalamy ją cztery, pięć, sześć razy ją zakręcimy. Mam nadzieję, że ona też coś nam da, ale no się nie zapowiada na początku. pięćdziesiąt złotych. Jeszcze pięć zakręceń. Szybciutko, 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 szybciutko. Byle do przodu. I, i kupa. To się nazywa kupa. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra, jest Orionek. Tutaj możemy pod zero atakować. Jest trzysta siedemdziesiąt siedem. Dobra, szybciutko, szybciutko. Jeszcze ile nam kasy zostało? Całe tysiąc siedemset. Dobra, dawaj, żeby odcinek nie trwał pół dnia. Kurde, kostkę miałeś dać, no kurde. O, czterysta czterdzieści siedem złotych. Bardzo ładnie. Super, jest sianko. Myślę, że to będą profity. Dobra. Coś tam mamy, ale osiemdziesiąt pięć ziko, kurczę, strata. Dawaj, dawaj, dawaj. Rękawiczki, koska mnie interesuje. No chciałbym, żebyś to dał chociaż. No. Dobrze, no ten Westland Rebel atak, yy, ratuje. Mamy dziewięćset trzydzieści złotych. Mm, ja myślę, że sobie zaryzykujemy skrzynią tygrysa. A czemu by nie? pięć razy, siedem paczek, dwieście trzydzieści zostaje. Kosę, jedną kosę daj. No nie. O luju. Na dwie mam? Nie mam na dwie. Mam na jedną. Dobra, jeszcze jedną walimy. Kosę, kosę daj. No kurczę, co ja mam zrobić? Bez kosy, bez rękawiczek, bez niczego. No i jeszcze baskila da obdertego, no. Uff. Mm. Ach. Dobra, szybciutko. dziewięćdziesiąt złotych zostało. Mm, za dziewięć dyszek to my możemy co najwyżej sobie w nosie podłubać, ale Classified trzy wejdą. Pyk. Za dziewięć dych to na nosie nie dłubię. O, takie. Dokładnie tak, bo Maxiu się nie sprzedaje. I, i dwieście dwadzieścia pięć ziko. Ja się bardzo cieszę, czyli jesteśmy na gigaproficie. Ulepsz skinki szybciutko. Lecimy te śmieciaste. To trzeba ryzykować. Tutaj to trzeba ryzykować. Tu nie ma innego w ogóle wyjścia. Takie coś. Tu zaczniemy od tego. Zaczniemy od tego miejsca. Dobra, czyli tutaj, czyli dół wszedł. Trzeba zacząć oszukiwać upgraderek, bo to, to może cienko wyglądać później. Dobra, czyli było tutaj. No to, że niby tutaj, ale ja nie chcę tu, tylko chcę tu i tutaj siada. I zwolnij nagle, tak zwolnij, z kopyta. Dobra, czyli było tu. Czyli było tu. No to powinno być tu. Bęk, ale będzie tu. Elegancko. Dolatuj! No co jest?
No nie, nie robi się dobrze, mordeczki. Dobra, czyli mamy jeszcze szansę zrobić to na razy pięć. Takiego Gamma Dopplersona. Siad tutaj. Nie, tu było. Tu, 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 tu. No to, że niby tu, ale ja cofnę tu i tu siedzi. No nie rób sobie jaj ze mnie. Ja muszę ogarnąć coś. Dobra, czyli zostaną mi jeszcze te skinki. Dobra. Czyli było tu, czyli musi być gdzieś tu. Siedzi, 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 co? Dobra, walę tu i w dupie. Strollowany. Strollowany. Dwa czy trzy upgrade'y tak siadły. Jestem w chuj niezadowolony. Um, więc mordeczki, spodziewajcie się, że będzie kolejny odcinek. Przewaliłem znowu siano, już miałem po prostu profity. Jeżeli chcecie, żeby był kolejny odcineczek, wyraźcie to łapeczką w górę. Będziemy szukać dalej tej kosy za dziesięć tysięcy. To nam się w końcu uda. Ogólnie to nie jest prosta rzecz, więc to było do przewidzenia, że za pierwszym czy drugim razem może się nie udać, ponieważ próbujemy to robić z trzech, trzech i pół tysiąca. Próbujemy to strzykrotnić, więc tu trzeba ryzykować. Nie ma co się przejmować, że nie wchodzi mordeczki. Trzeba po prostu trzymać kciuki za Maxia w dalszym ciągu. Jeżeli macie jakieś pomysły, która skrzynka da mi profit, żebym jak najlepiej wyszedł do tej kosy za dziesięć tysięcy, napiszcie mi to w komentarzu, mordeczki. Widzimy się na live'ach oraz w kolejnych odcineczkach. Nara, pa!